Ja czekam na ciebie. To tutaj.
Ej, nie wiem, jak mam rękę się nie mogę zrespić.
A nie. Ja nie możemy. Czemu? Kliknij na tą klasę, a potem na respawn.
No właśnie nie lecę na tej klasy.
No nie wiem, no, poklikaj tam.
Nic nie ma. Nawet nie działa respawn.
A zresetuj się.
No właśnie nie mogę.
A odłączysz i dołączysz?
Dobra.
Dobra. No ja ich tylko podwiozę na jakąś ten. Ej, bo oni nam sami spawn kampią.
Ej, no to nie. Ej, no jestem i teraz jestem niewidzialny w tej górze.
A, no tak czasami jest. Po prostu wtedy musisz po prostu odłączyć i dołączyć.
No dobra.
Ale tak jak ty wcześniej, to nie miałem. No hełm mi spadł.
Dobra, jestem.
Dobra. Ja tutaj czekam. Dobra, i pojedziemy tak trochę bokiem mapy. Trzeba po prostu dalej chyba się ustawić, jak wcześniej. Tak samo jak wcześniej, tylko trochę dalej, bo wtedy nie będą nas ten. Ej, zauważą nas dopiero wtedy, gdy będą już poza tym. Albo zobacz tutaj. Na wjeździe. Uważaj, szybko. Szybko. Plecy mam. Nie wchodź tutaj, nie wchodź tutaj z tej strony.
Nie!
Ja go nie widziałem, po prostu dam radę. Bo ale ja go widziałem, że ja rękawiczki nie lubi. To założyć. O.
A ty się odrodzisz? Czy dasz radę się odrodzić?
No.
Ale w sensie ten. A myślałem, że cię uleczyłem, zdążyłem.
Nie, nie.
A ja też mam tak samo jak ty, też nie mogę.
Nie no, chłop to ogarnia. Ja.
Na żadnej klasie. O, dobra, jest.
Zobacz.
Dawaj, chodź tutaj.
Jeszcze krystale?
Idziesz?
Ile?
Ja. Ale spoceńca, uuu. No nie, gap się speed.
O, i tutaj w skałach na przykład. Tak jak on. O, patrz, już dwa jeepy rozwalił. A nie, tylko jeden jest ich.
No nie.
Idziesz? Ej, bo ty w aucie zostałeś.
Co ja robię? What the fuck? O chłopie, chłopie, siema. Siema. Jesteś w dupie, wiesz o tym.
Uważaj!
No GG.
Ła.
S.
Uważaj! Plecy! Zabiłem go.
Żyjesz?
Żyję, żyję.
Dobra, ja jestem za tą skałą jakby coś. Ta ich broń nie ma odrzutu, ten PKM. Tamty M60 to trzęsło całym ekranem. A tutaj w ogóle zero. Plecy, plecy znowu.
O. No, GG.
Dobra. Nie no, jest spokojnie.
GG, GG, GG. Ja Co oni tu napierdalają na tym Discordzie?
Kurde, co to tak? Strzela.
Ej, weź trochę tak, pójdźmy trochę na prawo. Za tą skałę tutaj. Tak to nam pleców nie będą robić.
Tamta.
Ja pier...
O.
Ty też umarłeś?
No.
Aha. Ja tutaj maszyngewehr jest lepszy. Jedziemy z nimi czy sami? Dawaj, chodź.
Tam jakiś czołg jest.
Dawaj do czołgu.
Ja. Chłop do lawy wpadł.
A tym nikt nie kieruje.
No bo on chce, żeby oni weszli.
Dawaj, dawaj, czekaj, bo tutaj jest wejście do bagażnika.
Dobra, ale ja chcę być gunerem.
A nie, nie wsiadłem, wsiadłem! Nie!
Ej, to jest czołg! Drugi. Tylko taki czołg, czołg.
No jest.
Dobra, tylko oni będą czekać na jakiegoś załoganta, to dawaj, jedziemy z nimi. Tutaj, tutaj.
No.
Siema.
Tam nie możesz wejść, bo musisz mieć klasę załoganta.
Siema.
Ona jest od 15 levelu.
Ej, no. Czekaj, czy ja jestem na żywo? Czekaj, stary, ja jestem na żywo.
No, może jesteś.
Może.
50-50. Zgaduj.
Ej,
No.
ej, bo no przecież widzę twojego live'a.
No i dobrze. Widź.
No.
Wysiadłeś?
Ty poczekaj chwilę, nie mów nic, bo coś się live, opóźnia ci się live.
O, no dobra. O, bo oni nas ostrzeliwują tam od boku.
Masz, ej, opóźniony live. No, opóźniony live masz trochę.
Żyjesz? Ale leżysz czy... Kompletnie nie.
Masz opóźniony.
Masz moda.
Co?
Moda ci dałem.
A, gdzie? Gdzie?
Kurna, co cię tak ścina?
Mnie? To poczekaj. Muszę sobie podłączyć. Nie, nie podłączę sobie mikro.
Okej.
Ej, a co moderator robi? Jeszcze mi powiedz. Co?
Możesz banować i takie inne.
<clears throat> No dobra, ale tylko na tym live, co?
Ta. Znaczy nie, na wszystkich.
To ja ci też dam, jak będzie ten, wiesz, wielki live na.
No. Chcesz pograć?
Dobra, czekam na ciebie.
To nie mogę, mogę dopiero tak o 18.
A jest dobra. A to za chwileczkę będziesz mógł grać, no to ja będę mógł poczekać.
No. Ej, to mogę ci zrobić miniaturkę do live'a i odpalisz go jeszcze raz?
To ty jedziesz tutaj?
Co?
I zrobię ci dawaj miniaturkę, ci zrobię do live'a i zrobisz go i odpalisz go jeszcze raz.
Spoko, tylko skończę bitkę z typem, bo zacząłem kolejnego duelsika.
Dobra, ale tak zacięło. Ej, ale tak zacięło.
Co?
Tak się zacięło tutaj. W tym. Widzę twój ekwipunek teraz. No dobra, to widzimy się chyba o 18, więc nara.
Spoko, poczekam.
Dobra, narka.
Nara.
Jesteś?
Halo? Halo?
Nie no, chłop już doda. On mi nic nie robi. A, coś zadał. Wow. <coughs> Nie no, chłop już doda. Komuś zaraz totemik? Nie no. Rafido będzie. Dobra, teraz się z nim pobawię chwilę. No. Co jest? O ja. Totemik! Jest, mamy pierwszego totemik. Kolejny wziął. Będzie zaraz jadł, będzie jadł. No, mówiłem, że będzie.
Zaraz znowu będzie, albo się będzie leczyć. No dobra, kolejny raz skadłem. Totemik kolejny.
Jesteś?
No i dobra. No i GG z nim.
Halo?
GG, GG. Ja.